Jestem w helskiej restauracji Kapitan Morgan, a cicerone po niektórych daniach kuchni kaszubskiej teraz będzie pan Robert Kozłowski, który gotuje również w miejscowej restauracji, ale restauracji o nazwie Maszoperia.
Dzień dobry Państwu.
Co będziemy pokazywać w tej chwili?
Wątróbkę z łososia,
Wątróbkę z łososia, bo to będzie danie z wątróbki z łososia, więc zacznijmy od podstawowego składnika. Wątróbka z łososia, ona duża jest dosyć, prawda?
bo i łosoś jest okazały.
Bo i łosoś jest okazały. Następny składnik, bardzo proszę,
Cebula pokrojona w piórka,
takie piórka. Można nimi grać też na gitarze, jak ktoś nie ma piórka normalnie. Dobrze. Następny składnik to jest chyba to.
jabłka pokrojone w talarki,
Jabłka pokrojone w talarki, one były wcześniej skropione sokiem z cytryny, co by nie zczerniały całkowicie. Dobrze, i przyprawy. Zaczynamy od
majranek zmielony razem z kminkiem, tak,
majeranek z kminkiem. A ta, z taką koncepcją się nigdy wcześniej nie spotkałem. Rzeczywiście pachnie kminkowo-majerankowo. I co tutaj mamy dalej?
czosnek roztarty z solą,
Pan czosnek roztarty z panią solą tutaj. I jeszcze coś w proszku. Po, proszę mi pozwolić zgadnąć.
czyli proszę uprzejmie,
Czyli, czyli chili, tak, dość ostre, a tutaj jest pieprz. Widzę to, bo wierci mnie w nosie. Bryza z nadmorza przywiewa tutaj odrobinki pieprzu ze statków pełnych przypraw. I zaczynamy od yy, czego? Zaczynamy od tego, że na patelnię wrzucamy masło.
proszę uprzejmie,
Opla, pozwoli pan, że to zrobię. I masło musi nam się dobrze rozgrzać. Masło się rozgrzało odpowiednio. To co, wrzucamy?
proszę uprzejmie.
A to ja wrzucę sobie, jeszcze nigdy, bo jeszcze nigdy nie wrzucałem y, wątróbek z łososia. Co, nie?
Musimy ją przesmażyć z jednej i z drugiej strony, żeby nie była krwista i nie solimy jej.
Aha. A, czyli tak jak każdą, każdą jedną wątróbkę nie solimy jej, bo co, bo stwardnieje, jak się ją posoli wcześniej.
Dokładnie. Bo stwardnieje.
Czyli tak jak wątróbkę z drobiu. Dobra, to niech ona nam się smaży, ale tutaj widzę spoczywa, obok łososia spoczywa jakaś bardzo dziwna ryba. Mógłby pan ją pokazać?
To jest belona. Proszę uprzejmie, tak wygląda.
Belona.
Tak.
I to nie jest, to jest typowa bałtycka ryba?
Tak, to jest typowo bałtycką rybą. Pływa.
Ale słyszałem, że w Atlantyku one są parę, kilkakrotnie większe.
Nic mi nie wiadomo na ten temat.
Nic, nic panu nie wiadomo. A ja oglądałem to kiedyś w jednym filmie przyrodniczym. Ale co z takiej ryby można zrobić?
Ach, to pomyślał, pomyli pan film.
Tak?
Stary człowiek i morze. Może o tuńczyka chodziło. Też ma taki dziób.
A, mogła... Ale bo ją też się łowi za statkiem, prawda? Tak jak, tak jak, tuńcz, tak jak marliny na przykład.
Tak. Dokładnie.
Czyli rodzimi Hemingwayowie, przybywajcie na Półwysep Helski, możecie zarzucić wędkę z tyłu za statkiem i potem zamiast, yy, o, przez ściereczkę, zamiast marlina możecie wyciągnąć belonę i wcale nie ma obowiązku potem na końcu strzelania sobie z dubeltówki w głowę, tak jak w przypadku Hemingwaya. Co z taką rybą możemy zrobić?
Smażoną pokroić dzwonka, smażoną później w zalewę octową najlepiej.
Aha, tak się marynuje. Ta zalewa octowa podobna do y, zalewy śledziowej?
Dokładnie. Dokładnie tak. Ale przesmażoną, poporcjowaną do słoika.
A, no czyli to jest to. Odwrócić, myśli pan już wątróbki?
Jeszcze nie, jeszcze niech trochę potrwa.
Jeszcze chwilka. No to niech, niech się stanie. Wątróbki muszą nam się dobrze usmażyć, bo to nie są y, wątróbki z indyka, jak się państwo zdążyli zorientować, one nie mogą być krwiste w środku.
Już czas przełożyć wątróbkę na drugą stronę.
To ja już to robię.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję. O, przysmażyły się.
W trakcie przekładania wątróbki na drugą stronę do...
Tak. Jest w porządku?
Tak, tak. Zrumieniła się.
Co teraz? Teraz cebula, tak?
Dodajemy cebuli.
Aha, bo cebuli, cebula się powinna tyle dusić, ile dokładnie te wątróbki z jednej strony.
Na drugi, tak.
Czyli ją tutaj rozkładamy, damy tak, żeby była na patelni.
Dodajemy jabłka. Proszę uprzejmie.
Dodajemy jabłka. I co, przykryć to teraz na chwilę?
Tak.
Nie trzeba tego niczym podlać. Puści sok, cebula i jabłka, prawda?
Nie niczym. Sama później. Dokładnie. Wątróbka też.
A co, a na razie nie przyprawiamy jeszcze, ani...
Nie, jeszcze nie. Na sam koniec.
Okej.
Przykrywamy, dusimy.
Przykrywamy i jeszcze parę minut. Niech się dusi. To co, chyba to dojrzało już do ostatecznych czynności.
Jesteśmy gotowi.
Odkrywamy. Voila. A, parzy. Przyprawy, tak?
Tak.
Od czego zaczynamy?
Od czosnku.
Zaczynamy od czosnku. To jest czosnek, jak Państwo pamiętają, zgnieciony z solą. I to chyba ważna informacja, bo tu jest na tyle soli, że nie solimy już reszty.
I że już nie solimy dodatkowo.
Czyli co, wrzucamy to i tak chyba trzeba to rozprowadzić po, po całości.
Tak, dokładnie.
Jestem pojętny chyba, szybko się uczę, prawda? Że się w szkole też tak szybko nie uczyłem.
Majrany.
Majeranek roztarty z kminkiem. Jakby pan mógł mi podtrzymać, bo ja jeszcze oczywiście rozetrę go tutaj dłońmi w ten sposób nad potrawą.
Dokładnie.
Jeszcze więcej? Cały?
Proszę uprzejmie, tak, tak. Śmiało.
Dobrze. Jest. I co teraz?
Pieprz z chili.
Pieprz i chili. Pieprzu niedużo. Chili też niedużo.
Podejrzewam, że jeszcze odrobinę. Jeszcze szczyptę jedną chili.
Jeszcze czego? Pieprzu czy chili? Chili.
Bo to jest łagodna wątróbeczka, trzeba ją trochę tak,
Łagodna wątróbeczka, więc trzeba ją wzmocnić. I jeszcze tutaj wystarczy chyba tylko zabełtać całość.
tak wymieszać.
Jak tak?
Proszę najpierw od dna, tak.
Tak jest. Odrywamy ją od dna, a oderwała się bardzo ładnie.
Podejrzewam, że możemy podawać.
Możemy ją podawać? Będzie pan tak uprzejmy i będzie pan pełnił w dalszym ciągu honory domu.
Proszę uprzejmie.
A, w ogóle nie trzeba do tego. No pięknie.
Proszę uprzejmie.
No pięknie. Tak wygląda na talerzu. A teraz zobaczmy, jak smakuje. Mamy tutaj gdzieś dwa widelce.
Proszę.
Hmm. Ja tutaj trochę maczałem w tym palce, więc proszę mnie, proszę sprawdzić, czy, czy zrobiłem wszystko ok. No pan czuwa, więc powinno być dobrze.
Mm.
Wątróbka, wątróbka jak marzenie.
Wyśmienite.
Doskonała. Nasz program już się kończy, a ja muszę jeszcze powiedzieć, że nie nakarmię Państwa tak jak y, karmię foki, więc to wszystko, co my sobie tutaj dzisiaj pokazywaliśmy, Państwo muszą gotować sami. Dziękuję bardzo i do widzenia.